Cześć, z tej strony Paulina z DECOFIRE i w tym odcinku przedstawię Wam wszystkie kawy, które przygotuje model Jura Z dziesięć. Jest to najbardziej zaawansowany ekspres z linii ekspresów domowych od Jury i przygotuje nam aż trzydzieści dwa różne specjały kawowe, z których czternaście z nich sobie przygotujemy, także zapraszam do oglądania. Z dziesięć jest pierwszym na świecie ekspresem, który jest w stanie nam przygotować kawę na zimno, czyli kawę cold brew, która normalnie powinna być macerowana w zimnej wodzie kilkanaście godzin. Natomiast właśnie w tym ekspresie cały proces trwa około minutę i dzieje się to wszystko za jednym przyciśnięciem przycisku. W wersji na zimno mogą być przygotowane kawy zarówno białe, jak i czarne i to właśnie od nich sobie zaczniemy całą prezentację. I pierwszą kawą, jaką przygotujemy, będzie Espresso Cold Brew. Proces przygotowywania kawy na zimno, kawy cold brew, jest delikatnie wydłużony w porównaniu do klasycznej kawy na ciepło i dzieje się tak dlatego, że woda przyciskana jest pod wyższym ciśnieniem przez kawę i musi mieć ona czas na wyekstrahowanie jej. Teraz przygotujemy sobie jeszcze kawę cold brew dużą czarną i kawę cold brew na zimno, także zapraszam. Ok, to przechodzimy do prezentacji kaw czarnych, które ten ekspres nam przygotuje i wśród nich znajdziemy takie kawy jak klasyczne espresso, espresso na podwójnym namielaniu, kawę barista i lungo baristę oraz kawę czarną. I wszystkie z nich możemy zrobić dwie naraz dzięki podwójnej wylewce. Co do espresso, myślę, że każdy wie, że jest to typowa mała, mocna włoska kawa, dlatego nie będziemy się nad nią skupiać i przechodzimy dalej. Ok, teraz przygotowaliśmy sobie kawę czarną i kawę barista i jest tutaj znaczna różnica w sposobie ich przygotowywania przez sam ekspres, ponieważ kawa czarna jest przygotowywana w ten sposób, że cała objętość wody jest przeciskana przez ciasteczko kawowe, natomiast kawa barista jest to typowe americano, gdzie dana objętość wody jest przyciskana przez ciasteczko kawowe i do tego dolewana jest gorąca woda. Z dziesięć przygotuje nam też większą wersję kawy barista i jest to kawa Lungo Barista, która wykorzystuje większą objętość wody. Jeżeli chcecie spróbować którejś z tych kaw, którą dzisiaj prezentuję, to w naszych salonach DECOFIRE mamy odpaloną Z dziesięć, możemy przygotować dowolną kawę przez Was wybraną, także wpadnijcie, zapraszamy i spróbujcie jej sami. Kaw białych ten ekspres przygotuje naprawdę sporo, od klasycznego cappuccino, które jest chyba najbardziej popularną kawą białą, przez latte i latte macchiato. I różnica między nimi jest taka, że latte macchiato jest kawą trzywarstwową i następuje przerwa pomiędzy dolaniem kawy do mleka, a latte, która tej przerwy pomiędzy kawą a mlekiem nie ma, dlatego jest wymieszana.
Teraz przechodzimy sobie do kaw białych, delikatnie mocniejszych i jest to kawa Cortado, Espresso macchiato oraz Flat White. I zaczniemy sobie od Cortado. Jest to kawa zapożyczona z Hiszpanii, typowa mała kawa z mlekiem, yy, z mocnym espresso. Następną kawą jest Espresso macchiato, czyli znowuż włoski specjał kawowy, który jest typowym espresso z małą ilością pianki mlecznej. I ostatnią z nich jest kawa Flat White, czyli typowa kawa biała na podwójnym espresso. Każdą kawę białą możemy zrobić w wersji mocniejszej, na podwójnym espresso. Wystarczy z ekranu głównego wybrać funkcję Extra Shot i robimy to poprzez naciśnięcie czterech kropeczek u góry ekranu, wyboru funkcji Extra Shot i wyboru danej kawy. Oprócz wszystkich tych kaw, które wymieniłam wcześniej, ekspres przygotuje nam też gorącą wodę, czy gorącą wodę na zieloną herbatę, porcję pianki mlecznej oraz samo podgrzane mleko, jak również dzbanek kawy. I dzbanek kawy jest to funkcja, która w maksymalnie pięciu cyklach pozwala nam na przygotowanie jednorazowo do litra gotowej czarnej kawy. Jak widzicie, ekspresy Jura przygotują naprawdę bardzo dużo różnych specjałów kawowych, z których każdy z nich możemy sobie spersonalizować pod swoje smaki i dzięki czemu poczuć się jak w kawiarni i mieć przepyszną kawę za jednym przyciśnięciem przycisku. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania co do specjałów kawowych albo do sprzętów Jura, zapraszamy do kontaktu. Możecie śmiało pisać, dzwonić i komentować ten filmik. Natomiast tak jak wspomniałam wcześniej, wszystkich tych kaw możecie spróbować u nas w salonach stacjonarnych przy ulicy Medweckiego siedem i nad Serafą pięćdziesiąt sześć w Krakowie. Także zapraszamy, wpadajcie, skosztujcie sami. I nie wiem, co miałam powiedzieć dalej. Bo czemu ja mam to w głowie? Myślę, co miałam powiedzieć? Aha. Nie wiem, czy to będzie dobre. No. <laughs> Jeszcze raz. Tam. Tu jest. Nie.
Musisz mi z tym jakoś pomóc, bo.
<laughs>